Kolega z reprezentacji Woodfielda, Ryan Sullivan. Przed rokiem Sullivan zajął w finale światowym trzecie miejsce. W tym roku doskonale spisuje się na torach w całej Europie. Jest jednym z najlepszych zawodników Peterborough w lidze angielskiej. Ale popatrzmy. Protasiewicz czy Sullivan? Jednak Protasiewicz w niebieskim kasku na trzeciej pozycji Walasek, drugi jest Sullivan, ale Walasek atakuje tam z trzeciej pozycji Sullivana i po zewnętrznej przesuwa się na drugą pozycję. No i niespodzianka. Australijczycy na trzeciej i czwartej pozycji. Musi jednak uważać Grzegorz Walasek, bo Sullivan na pewno nie zrezygnuje z walki o dwa punkty. Przynajmniej o dwa punkty w tym wyścigu. W ostatnich tygodniach Protasiewicz miał duże kłopoty ze sprzętem, ale popatrzmy, wspaniała szarża po wewnętrznej Sullivana i spycha Australijczyk na zewnętrzną, daleko pod bandę Walaska. Sullivan drugi, Walasek trzeci, czwarty Brad Woodfield. Wróćmy jeszcze na chwilę do Protasiewicza, który w ostatnich meczach ligowych miał duże kłopoty ze sprzętem. Na wczorajszym treningu także słabo spisywał się jego motocykl. Po treningu Protasiewicz wrócił do Zielonej Góry wspólnie z ojcem. Jeszcze w nocy dokonali ostatni. Drugi na mecie zameldował się Sullivan.